Rycerze i zamki. jedenasty wiek, pierwsze turnieje rycerskie w Europie. Kim byli rycerze? W średniowiecznej Europie najważniejszą część armii stanowili wojownicy zwani rycerzami. Za wierną służbę otrzymywali od panujących ziemię, która stanowiła główne źródło ich dochodów. Rycerze jednak nie pracowali sami na swoich gruntach. Część ziemi użyczali pod uprawę chłopom, którzy w zamian oddawali im pewną część plonów. Na swoich ziemiach najzamożniejsi rycerze budowali okazałe siedziby, czyli zamki. Mieszkali w nich wraz z rodzinami i służbą. Wygląd i wielkość twierdzy świadczyły o bogactwie właściciela. W czasie pokoju rycerze przebywali w swoich posiadłościach i stąd zarządzali resztą majątku. W razie wojny zamki pełniły funkcję obronną. Stanowiły twierdze, które strzegły terytorium państwa przed najeźdźcami. Polskie słowo rycerz pochodzi od niemieckiego wyrazu Ritter, który oznacza jeźdźca. W średniowieczu bowiem podstawowym obowiązkiem rycerza była konna służba w armii swojego pana. Turnieje rycerskie. Średniowieczni rycerze chętnie uczestniczyli w turniejach, podczas których mogli się wykazać siłą i zręcznością. Pojedynkom chętnie przyglądali się mieszkańcy zamku, w tym damy, które oklaskiwały i nagradzały zwycięzców. Największą atrakcją turniejów były pojedynki na kopie. Rycerze nacierali na siebie, starali się za ich pomocą strącić przeciwnika z konia. Zwycięzca otrzymywał nagrodę, mógł także zabrać zbroję i konia pokonanego. Najwaleczniejsi rycerze zyskiwali dzięki turniejom wielki majątek i sławę. Turniej rycerski przedstawiony na jednej z średniowiecznych ilustracji. Ukazuje ona nie tylko walczących rycerzy, lecz także podziwiających ich władców i damy dworu. Od pazia do rycerza. Rycerzem mógł zostać wyłącznie chłopiec, który pochodził z rycerskiego rodu. W wieku siedmiu lat był oddawany na wychowanie do zamku innego rycerza. Tam stawał się paziem. Na dworze wpajano mu zasady kulturalnego zachowania, uczono posługiwania się bronią i jazdy konnej. Około czternastego roku życia paź zostawał giermkiem. Od tej chwili towarzyszył rycerzowi w wyprawach wojennych, czyścił mu broń i pomagał zakładać zbroję. Jeżeli był posłuszny i wykazał się dzielnością na polu bitwy, w wieku osiemnastu do dwudziestu lat otrzymywał tytuł rycerski podczas ceremonii pasowania. W jej trakcie składał przysięgę wierności swojemu panu, na przykład innemu rycerzowi lub władcy. Następnie osoba dokonująca pasowania lekko uderzała młodzieńca dłonią lub płaską stroną miecza po ramieniu. Przyszły rycerz otrzymywał pas i miecz, które symbolizowały przynależność do rycerstwa. Ponadto do jego nóg przypinano ostrogi ułatwiające kierowanie koniem. Pasowanie na rycerza ukazano na średniowiecznej ilustracji. Często odbywało się ono w trakcie świąt religijnych, takich jak Wielkanoc czy Zielone Świątki. W czasie wojny nowych rycerzy mianowano na polu bitwy.
Jak wyglądał średniowieczny rycerz? Wyposażenie rycerza w dużej mierze decydowało o jego skuteczności podczas walki. Świadczyło także o bogactwie i pozycji społecznej wojownika. Jedyneczka. Hełm. Hełm chronił głowę rycerza. Często był wyposażony w ruchomą osłonę na twarz. Dwójka. Gdzie ona jest? Tu jest dwójka. Kopia. Była zakończona metalowym grotem. Używano jej zazwyczaj w pierwszej fazie walki. Trójeczka. Tarcza. Pełniła funkcję nie tylko ochronną, lecz także reprezentacyjną. Znajdował się na niej herb rodu, z którego pochodził rycerz. Czwórka to rękawice. Osłaniały dłonie wojownika w czasie walki. Rzucenie jednej z nich na ziemię oznaczało wyzwanie przeciwnika na pojedynek. Piątka to miecz, którego tu naprawdę zarąbiście widać, nie? Ale gdzieś tam jest, tak? Miecz był wykorzystywany do walki podczas pojedynków konnych i pieszych. I szóstka, zbroja. Zbroja zabezpieczała ciało wojownika. Rycerze nosili pod nią gruby kaftan chroniący przed ciosami przeciwnika i zimnem. Średniowieczny zamek. Początkowo warownie obronne budowano z drewna. Z czasem zastępowały je zamki wznoszone z kamienia lub cegły. Najczęściej powstawały w trudnych do zdobycia miejscach, na przykład na wzgórzach czy wyspach. Wysoka wieża służyła do obserwacji okolicy. W razie przedostania się nieprzyjaciela do wnętrza twierdzy była ostatnim miejscem obrony. Komnaty rycerza i jego rodziny mieściły się na wyższych piętrach w głównej części zamku, służba natomiast mieszkała na parterze. Dziedziniec to plac wewnątrz zamku. Odbywały się na nim turnieje i ważne uroczystości. Tu jeszcze mamy. Studnia znajdująca się na dziedzińcu zapewniała mieszkańcom warowni dostęp do wody. Tu na środeczku mamy studnię. Co tu jeszcze mamy? Więzienie. Często mieściło się w jednej z zamkowych wież. Na wyższych piętrach kary odbywały osoby pochodzące z znanych rodów, pozostałych przestępców więziono w podziemnych lochach. Brama stanowiła wejście do zamku. Strażnicy pilnowali, aby nie przedostał się przez nią nieprzyjaciel. Most wodzony prowadził do bramy wjazdowej. W wypadku niebezpieczeństwa można było go podnieść. Fosa utrudniała nieprzyjacielowi zdobycie warowni. Był to otaczający zamek rów, często pełny wodą. I mamy jedynkę. Krata bramy zamkowej dodatkowo utrudniała wejście do zamku osobom niepożądanym. Opuszczano ją na noc lub w razie ataków wrogich wojsk. Mury obronne uniemożliwiały wrogowi wtargnięcie do zamku. Do czasu wynalezienia armat ich zdobycie było niezwykle trudne. Ok, mamy wszystko.
Idealny rycerz. W średniowiecznej Europie wykształciło się wyobrażenie idealnego wojownika. Rycerz doskonały w swoim postępowaniu zawsze kierował się zasadami ujętymi w kodeksie rycerskim. Wyróżniał się przede wszystkim odwagą i odpornością na ból, cechami niezbędnymi na polu walki. Na każde wezwanie władcy przy, przybywał w pełnym uzbrojeniu wraz z podległymi mu wojownikami. Z narażeniem życia bronił swojej ojczyzny i wiary chrześcijańskiej. Do kobiet odnosił się z uprzejmością i okazywał im szacunek. Szczególną uwagę poświęcał jednak wybranej damie serca, której przysięgał wierność. Idealny rycerz oznaczał się także pobożnością i uczciwością. W razie konieczności zawsze stawał w obronie najsłabszych, wdów, sierot i osób starszych. Niezwykle istotną cechą w życiu średniowiecznego rycerza odgrywał honor. Wojownik, który uciekł z pola walki lub złamał dane wcześniej słowo, okrywał się hańbą. W dzisiejszych czasach honorowe postępowanie oznacza prawdomówność i przestrzeganie zasad, a jako rycerskie określa się osoby odnoszące się z uprzejmością wobec innych ludzi. Rycerskie miecze często miały swoje nazwy. Do najsłynniejszych należą Excalibur, miecz króla Artura, bohatera brytyjskich legend i Szczerbiec, używany podczas koronacji polskich królów. Życie średniowiecznego rycerza. W czasie wolnym od wypraw wojennych i zarządzania majątkiem rycerze chętnie uczestniczyli w turniejach i polowaniach. W ten sposób dbali o sprawność fizyczną oraz ćwiczyli potrzebne umiejętności. Polowanie przedstawione na średniowiecznej ilustracji stanowiło Stanowiło ono rozrywkę władców i rycerstwa. Najczęściej polowano na jelenie oraz niedźwiedzie. Zwierzęta te symbolizowały szlachetność i siłę, cechy, którymi musieli się odznacza, musiał się odznaczać każdy rycerz. Dama i rycerz zostali ukazani na ilustracji z czternastego wieku. Wybranka serca była otaczana przez wojownika wielką czcią i zajmowała ważne miejsce w jego życiu. Miłość do kobiet stanowiła ponadto częsty temat średniowiecznych utworów poetyckich. Zamek w Gniewnie na Pomorzu pochodzi z trzynastego wieku. Obecnie często odbywają się w nim pokazy historyczne. Członkowie grup rekonstrukcyjnych prezentują podczas nich stroje, ich stroje, uzbrojenie i obyczaje rycerskie. Dzisiejsza rola zamków. W dawnych średniowiecznych zamkach obecnie mieszczą się najczęściej muzea. W zamkowych wnętrzach funkcjonują również hotele, restauracje i sale konferencyjne. Po niektórych zamkach pozostały jednak wyłącznie ruiny. Aby przywrócić zrujnowanym twierdzom ich dawną świetność, trzeba je odrestaurować. Polega to na doprowadzeniu budowli do stanu, w jakim była przed zniszczeniem. Proces ten poprzedzają szczegółowe badania, na podstawie których tworzy się projekt odbudowy danego obiektu. Po uzyskaniu wymaganych pozwoleń rozpoczyna się remont zamku prowadzony pod nadzorem konserwatora zabytków. Podsumowanie tematu. Średniowiecznych wojowników nazywa się rycerzami. Stawali oni do walki na wezwanie władcy, a za wierną służbę otrzymywali majątki ziemskie. Najzamożniejsi rycerze mieszkali w zamkach. W czasie wojny pełniły one funkcję obronną. Zanim młodzieniec został rycerzem, odbywał służbę Na zamku jako paź, a następnie u boku rycerza jako giermek. Podczas walki rycerze wykorzystywali najczęściej kopie i miecze. Ciało wojownika chroniły zbroja, tarcza, hełm i rękawice. W średniowieczu wzorem rycerza był wojownik, który odznaczał się walecznością, uczciwością, pobożnością oraz posłuszeństwem wobec władcy. Ponadto idealny rycerz szanował kobiety i stawał w obronie słabszych. Idealny rycerz.